Można orać, szaróweczka. To tu się normalnie sypie. Tak to możemy orać, tak. To idzie fajnie. Tam tu u nas niektóre te pola to po prostu Ursus 1634. To mi tego Zetora czasem szkoda. No nie, no szkoda mi, on tam idzie w tych ciężkich polach też. Ale szkoda mi go jest, bo po prostu Ursus tam dostaje, można powiedzieć, czasami to kurde do dwójki się schodzi, nie? Jest ciężko, jest to potem trójka terenowa, dwa żółwiki i się ciągnie, i ciągnie, i ciągnie, i po prostu nie ma lekko. Nie ma lekko i dlatego te ciężkie ziemie orze przeważnie Ursusem 1634. On tak idzie sobie, można powiedzieć, na 1500, a ten Zetorek, żeby uciągnął tę czwórkę, to on w ciężkiej ziemi to 2000 i opór. Także te ciężkie ziemie oramy, kurde, Ursusem. I tak mi się wydaje, że idzie mniej ropy. Ten Ursus 1634, kurczę, spalanie ropy, spalanie paliwa, kurczę, zaskakuje mnie, nie? Nie pali zbyt dużo, nawet w tych ciężkich ziemiach. Także jestem zdziwiony. No tam mankamentem to jest dużym ta skrzynia biegów, bo w Ursusie 1634 i to jest typowy taki wół roboczy, to gdzieś tam w pole pojechać i już w tym polu co robić sobie, bo ponieważ kurczę to jest, no to dojazdy tam jest wolno, wolno jeździ i jak już się dowleczesz do tego pola, najlepiej żeby były takie, no żeby była robota w tym polu. To nie jest, o, sobie regulujemy pierwszą skibę. No i jedziemy sobie na spokojnie, nie? Nie ma sprawy, nie ma że coś. Ale tu się sypie po prostu tak, że to tu nie ma w ogóle o czym mówić. No to tu też dużo nawrotów jest, bo to pole jest takie, jest 1,5 hektara, ale takie skoski, dużo jest skosków. No to zetorek jest krótszy i to tu sobie śmigamy zetorkiem, ale w te ciężkie ziemie to przeważnie 1634. Boże, no i tak się właśnie zastanawiam, czy sprzedać tę szesnastkę, Dołożyć, coś kupić, ale byłem tam oglądać, to ceny, szok, szok po prostu. Ceny nowych maszyn, no nie wiem, te używane, taki ciągnik 160 koni, to używany, to kurczę, to też jest taka sytuacja, że po prostu, no kurde, jak ktoś kupi taki duży ciągnik, no to już raczej, żeby on tam w polu jeździł, nie? Jedną ręką to kurczę tak kamerować i operować, to wiecie, jedną ręką to się dobrze kury maca. Ale dajemy radę Zetorem Fortecą. No fajnie, Zetorek sobie jeździ. Lżejsze ziemię orze Zetorkiem. Te ciężkie to, tak jak mówię, no to musi być trójka terenowo, dwa żółwiki, no i 2000 obrotów. I to widzę, że wtedy zużycie paliwa jest dużo większe niż w tym Ursusie 1634, nie? Także Ursus 1634 no nie pali dużo. Ja jestem zaszokowany, bo myślałem, że czwórka, że szóstka, silnik, jeszcze turbo. Mówię, kurde, to będzie pijak, to będzie pijak. Nie narobię na paliwo, a no kurczę, no 1500 i on sobie jedzie, nie? Nie ma sprawy. To tam zobaczcie, proszę widzowie, jak się fajnie sypie. Możecie zasubskrybować mój kanał, dać łapkę w górze, to fajnie się orze. To tak fajnie się orze, to możecie dać łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Trzeba pilnować cały czas tej pierwszej skiby, ponieważ to kurde no skutkuje orkę. I potem będą mówić, że traktorzysta chyba coś spożywał podczas orki. Kurde, ta ziemia powypłukiwana to też jest tak, cholera, mi się to nie podoba jak cholera, nie? Teraz sobie dojedziemy, tu uciekamy, no i cyk, obracamy, nie? I taka sytuacja jest. Fajnie w polu jest suchutko, fajnie się jeździ. Także będzie tu kukurydza znowu. No i nie ma sprawy, nie ma, że coś ja robię tak, że dwa razy jest kukurydza, a potem raz pszenica zimowa. Jedyny problem jest taki właśnie, że nie ma pola, no jest po prostu, te czynsze są tak wywalone w górę, że jak płacić gdzieś trzeba 2000 odstępnego czy coś, no to To ja nie wiem, czy to tak się do końca opłaca i po prostu tak patrzę na to wszystko, że na razie to co, kupić nowy traktor i znowu trzeba gonić, biegać, hektary walić. No i potem te czynsze jeszcze płacić. Mówię, ja pinkole. Czy to już wszystko nie jest zwariowactwo jakieś? No nie wiem. Tu jest takie trochę ciężejsze. No i tak ogólnie to tu o. No i idzie sobie, jedzie Zetorek i nie ma sprawy, nie ma, że coś, no. Nie ma w ogóle tych marek za dużo, tam jest parę marek. Ursus padnął. Myślałem nad nowym Zetorkiem, ale to też Zetorek nic nie oferuje w tych pieniądzach takiego, no nie wiem. Zawsze jestem fanem Zetora, ale ta oferta jakoś, co teraz jest, to tak się zastanawiam nad tym, czy to, no nie wiem, nie wiem. To tak trochę jest, mi się wydaje, że ta Fortera, ja bym potrzebował taki ciągnik, coś jak 1634, tych 100 koni, żeby były, tych 160 koni, żeby było. No, nie wiem, no właśnie, kurde. Te Fortery, co tam mają, to jest do 140 koni. No i to jest czwórka silnik. A te powyżej 160 koni mocy, no to tam te ceny już nie ma jakiegoś przeskoku między zachodnim a takim, nie? Także kurde, co ja to zrobiłem? Obróciłem dwa razy ten pług. A nie, tak się nie robi. To nie jest dobra rzecz. Taka sytuacja jest. Kurde, jeszcze mi koło zostało, no. I znowu go muszę obrócić. To jest tak, jak się jedną ręką kameruje i pracuje jedną ręką. O. No, cyknij sobie. Niedobry kołowrotku, ty. No i tak mamy, no w gospodarstwie rolnym zawsze jest coś robić, no nudy nie ma. Tu wczoraj to wymieniałem w tym Zetorze ten wąż, co szedł od skrzyni biegów do chłodniczki oleju.
Ostatnio robiłem też alternator, bo właśnie mi przestał zapalać i mówię, co tak tyle oleju jest nalane. Ale tak nie do końca to było widać. No i oczywiście akumulator szlag trafił, bo go zaolejowało. No i patrzę ostatnio, kurczę, kałuża pod traktorem. Odpoliłem zetorka, no tak, wąż, cyk, wąż poszedł. Więc wczoraj się to zrobiło, a jeszcze poprzednio przestawał zapalać. Myślę, akumulator poszedł, trzeba nowy akumulator. No ale kurde, przestał ładować, mówię, ja pierdzielę, trzeba wyciągnąć alternator. No wyciągłem szczotki, wymieniłem, zajechałem tam do firmy z częściami do samochodów, to jest tu szczotki są z tego, ze Skody chyba Felicja. Wymieniłem, kurde, te szczotki i fajnie znowu ładuje. A już to ma 6000, no to godzina przy trzech też już te szczotki wymieniałem. No i taka głupia awaria. No i kurde, potem znowu taka głupia awaria. No i kurde, mówię, karwasz twarz, co się to dzieje, że takie trochę głupie awarie są, nie? Ale nic na to nie poradzimy, no. Nic na to nie poradzimy. Musimy usuwać na bieżąco te usterki. A w gospodarstwie rolnym to praktycznie jest tak, że można cały czas tam coś naprawiać. Mam tam jeszcze... I po co, Benku, żeś obrócił ten pług? Jak tu jest bruzda i trzeba jechać koło tych krzaków. By się przydał jakiś człowiek z piłą łańcuchową, co by to wszystko wziął i porobił. No i po co obróciłem ten pług? Kurde, karwa twarz. Teraz muszę jechać i cofać, nie? Tu już sobie zrobię ochronkę i tam będę robił teraz tak, a potem to obegnam tak. I taka sytuacja jest, że w gospodarstwie cały czas trzeba, no, trzeba to na bieżąco smarować, serwisować, bo